Dobra, mordeczki, dzisiaj opowiem wam o Terianach. Jakby Therianie, tak? Niby wielu osobom znane, ale jednak nie aż tak bardzo. Therianie to są głównie osoby w dużej mierze, które myślą, że udają zwierzęta. O, mają maski, mają łapki, mają ogonki i udają zwierzęta. Niektórzy robią quardy, quard beastie, chyba tak się to nazywa. I to polega na tym, że wykonują ruchy zwierzęcia i to jest no, dla nich normalne. Niektórzy też no, nie robią tych quardów, mówią, że nie, że im się to raczej nie podoba. Niestety Therianie dostają bardzo, bardzo złą sławę przez media społecznościowe, typu jak tam jakaś laska chodzi i skacze i ogólnie odwala jakieś dziwne rzeczy i Therianie wtedy zyskują bardzo złą sławę. Dużo osób naśmiewa się z tych terrainów. Ale czym jest ten terrain w końcu? Terrain to jest osoba, która czuje jakby duch uważa, dusza uważa, że urodziła się w złym ciele, czy jakoś tak, i że tak naprawdę powinna być zwierzęciem, i że urodziła się w złym ciele i że czuje się w tym ciele nieswojo. I kiedy zakładają tą maskę, jest okej, super, jest fajnie, są tam swoim terotypem, czyli na przykład kotem, kotem syjamskim, ogrą, dzikiem. Większość osób w ogóle terotypów wygląda jak dzik. No. I one tak sobie skaczą po tych lasach i tak dalej. Podobno u w ogóle 59,8% osób nie zdiagnozowano choroby psychicznej. U 40% zdiagnozowano chorobę psychiczną, ale to są jakieś totalnie niedokładne dane, znalazłem to w Google, więc to może być nieprawda. Ale no, warto mieć to na uwadze. Jakby terrain to też nie jest choroba psychiczna, to jest bardziej określenie, identity, no po angielsku powiem, bo no. To tożsamości, no dobra, może ktoś zrozumie, może nie. No, więc to nie jest choroba psychiczna, ale no. No, więc podsumowując, terrain to jest osoba, która czuje się nieswojo w swoim ciele, uważa, że nie urodziła się w dobrym ciele i że powinna być zwierzęciem, więc udaje zwierzę. To jest podsumowanie terraina.